Witam szanownych widzów. To jest Natural Doctrine, które będę teraz przechodził. Będziemy grać w trybie New Game Plus, która wbrew pozorom niewiele nam daje, po prostu pozwala nam dotrzeć do prawdziwego zakończenia, do lepszego zakończenia. I gra jest w tym trybie trochę trudniejsza. Także no będzie zabawa. Nic się generalnie nie przynosi. Z mojego pierwszego przejścia zaczynamy tak naprawdę od zera. I będziemy grać na normalnym poziomie trudności. Ponieważ ta gra jest już wystarczająco trudna.
Huh? What's up, Jeff? Why are you staring at me? Is there something on my face?
Oh, no. It's nothing.
Okay, these ruins represent the final challenge. It's time for you to prove your supposed talent.
So you want us to conquer the ruins, is that it? Then you're finally ready to let us show off our skills.
In other words, kill a bunch of goblins.
Stop wasting time and prove to me that you're more than just talk.
Huh?
What is it, Vasily?
Come over here a second, Jeff.
Zaczynamy tutorial. Ciekawostka. Ta pierwsza rozmowa na samym początku, pierwsza wymiana zdań między Wasylisą a Jeffem, to jest coś ekskluzywnego do tego podejścia. Normalnie grać zaczyna się od Zika, który tam swoje głupoty gada.
Let's go. Did you find something?
Sure did.
No, tutorial jest bardzo monotonny i nudny.
Look over there.
Oh, it's just some goblins.
Come on, it's not just some goblins. You need to take this seriously. Get your head in the game and let's get rid of those nasty goblins.
Nasty goblins.
There you go. Pressing this right now would be perfect.
Roger that. Okay, I'm ready.
Szkoda, że nie można tego sobie darować, że to jest takie durne.
And as you can see, I'm linked to you. I'm gonna attack along with you. Here we go.
Zwłaszcza, że twórcy jakby wrzucają dwie nowe linie dialogu do samouczka, ale nie pozwalają mi go pominąć.
Keep working together and create a tactical link. Okay, once you've confirmed your tactical link, go ahead and launch your attack.
Hey, Jeff, look at me!
Pitu, pitu.
Ah!
Job.
Jak zapewne widzicie, gra jest brzydka. Bardzo brzydka. Ona wyszła w 2014 roku na PlayStation 3, 4 i PS Vita.
Make sure you two leave some for me.
Ale wygląda, szczerze mówiąc, jak taki zapomniany tytuł z PS2.
Are you the star of the show now? Got lots of pent-up energy now that you're not on active duty?
A to i tak jest ta ładniejsza wersja na PlayStation 4, która działa w 60 klatkach na sekundę w wysokiej rozdzielczości.
Just don't mess things up before we've even had a chance to land this employment contract.
Jakbym odpalił tę wersję na PS3, no to yikes.
Who do you think you're talking to?
Zero antyaliasingu, 30 klatek na sekundę, no wyglądało to no tragicznie.
Keep it going. Let's keep moving.
Nie mówię, że to wygląda ładnie, ale ma taki
Still a few more goblins in the back.
The fire's really been lit under his butt, huh?
specyficzny sznyt.
I guess he's pumped now that he knows what we're actually capable of.
Taki pseudorealistyczny, powiedzmy. No to nie, to jakby czuć, że to jest mimo wszystko nieco doprawione sosem anime, taką stylistyką trochę mangową, zwłaszcza włosy bohaterów. Natomiast jest w tej stylistyce coś takiego specjalnego. Te przytłumione kolory, taki bardzo, bardzo powiedziałbym wschodni sznyt.
All right, let's all link up on this.
Okay. We all need to attack this first group together. We'll finish this in no time flat.
Jestem pewny, że w którymś momencie zacznę przewijać te dialogi.
Okay, I'm ready.
Okej. A tutaj widzicie chyba taką najbardziej charakterystyczną, myślę, że tak, najbardziej charakterystyczną mechanikę w tej grze, czyli łączenie się. Co pozwala mi nie tylko zagrać praktycznie całą drużyną naraz w jednej turze, ale też, no tego nie mogę pokazać, ale ten pasek, który jest u góry, my dostajemy bonus, jeżeli atakujemy wspólnie. Dlatego walka w tej grze ma generalnie taki efekt kuli śnieżnej. Jeżeli atakujemy wszyscy razem, no to jesteśmy z łatwością w stanie utrzymać tę ofensywę, zabijać całe masy, całe grupy przeciwników jednocześnie.
Now it's my link's turn. So, you want to have all three of us attack at the same time?
I w ten sposób tak naprawdę jedna kolejka potrafi po prostu
Here we go!
Space everyone out away from the tactical link will last longer, more effective.
zakończyć praktycznie całą grę. Zwłaszcza, że jedna śmierć w naszej drużynie oznacza koniec gry.
Yep, you gotta be careful not to group people too close, or the tactical link just won't work.
Dobra, dobra, baju, baju.
Right. You can use this to cancel out and set up a more effective battle formation. Let's do this!
Ah! Sorry about this! Woohoo!
Jeżeli postać atakuje jednocześnie, to będą się co jakiś czas przełączać
I'll have to tell my sister about this.
Over yet?
w kontekście tego, kto atakuje pierwszy. To nie jest tak, że jedna postać atakuje najpierw, a potem kolejna i kolejna, tylko oni się cały czas wymieniają.
Total victory! New job, here we come!
Don't get ahead of yourself.
Sprawia, że to jest całkiem dynamiczne.
I feel like there's more to this place.
To jest coś, co mi się akurat bardzo podoba w tej grze.
So, you've got some ability in deeds as well as speech, I see. Good to know. But I'm not so sure. What the?
I admit that was a pretty elegant intro. But who the heck are you?
Come on, we can cover all that later.
Te dialogi w tej grze są koszmarne.
For now, just go with Anka.
Well then, please stand back. I'm going to take care of this wall. Are we ready?
Voice acting jest fajny, natomiast no to, co oni mówią, są takie bzdury czasami, taki po prostu nonsens, że tego się momentami słuchać nie da.
I can use a blast charge to knock this down.
Tak jak tutaj Wasili wspominała o eleganckim intro. Myślicie, że ludzie, jakby to jest magiczne późne średniowiecze. To, co oni tutaj mówią, jest tak bardzo nie pasuje do stylistyki.
You're in my way!
Mamy tutaj taką dosyć mroczną stylistykę.
Wow! There really was more to this place.
Taką mroczną, pseudorealistyczną stylistykę.
You must be able to accurately assess your surroundings if you intend to escort a Bergman.
A postacie gadają jak z najtańszego gównianego anime.
Bergman. So, you're an explorer.
Indeed, and as such, I am in a position to hire members of the Vogeljägers. You, in other words.
Ah, now I get it.
What do you mean, you get it?
Vogeljägers. To jest jedyny moment w tej grze, kiedy to słowo pada w ogóle.
I don't get anything.
She's the reason for this examination. She's the client.
Seriously? Why couldn't someone have just said that in the beginning? Anyway, so if we do well here, it means we get the job, right?
Look there.
Let's keep going!
These stairs seem to lead to an upper level.
Check out the terrain with this.
I'll take 'em out!
Let's attack together.
Gra, no właśnie, perspektywa trzeciej osoby. To jest też coś bardzo niecodziennego w tej grze.
Farewell!
Coś, co też mi się bardzo podoba. To takie pierdoły, które mi się bardzo podobają. Że możemy, to jest gra taktyczna, gra strategiczna, a możemy ustawić kamerę w taki sposób, że to wygląda praktycznie jak gra akcji. Taka pierdoła, ale ja zawsze bardzo sobie cenię, kiedy można właśnie przybliżyć kamerę na postacie. Wtedy czuję się... Wtedy czuję swoją prezencję na polu bitwy. Że nie jestem po prostu gościem, który obserwuje wszystko z kosmosu, tylko faktycznie wcielam się w jedną z postaci. A w tym przypadku we wszystkie. O. Tutorial jest prosty jak...
Welcome!
Na wszelki wypadek sprawdzę, czy nie mam ustawionego jak... Nie, jest dobry poziom trudności. A, nie mogę wrócić do opcji? No, ale myślę, że może po prostu wyłączę te tutoriale. Niewiele nam tutaj pomogą.
Okay, here we go.
Keep it going. Anka, you favor guns, it would seem.
Well, fighting isn't my specialty, but I can provide some cover from the rear if need be.
Well, if fighting's not your specialty, what is your specialty?
Aim true. As a Bergman, I plan operations and handle negotiations.
Pudło.
Next, right?
I can also give some support and first aid in battle.
So you're like a jack of all trades or whatever? One step I guess that's okay.
The goblins may seem like repulsive beasts, but they have enough brains to forge weapons out of the different ores they dig out of the ground.
Let's go. Okay, I'm ready.
Gross. Gross! They're like overgrown cockroaches. If it weren't for the job, I'd never go near them.
They tend to attack the instant you make eye contact. I guess they don't like humans too much.
Welcome!
No, tak jak wspominałem, gra jest... Jakość grafiki jest okropna, te twarze, które się nie poruszają, wyglądają po prostu jak narysowane. To jest generalnie jakość PlayStation 2, serio. Jakby odpalić wersję na PS3, obniżyć rozdzielczość jeszcze bardziej i ustawić no pewnie niższe detale.
Keep it going!
Nawet nie, detale, nie trzeba ustawiać niższych detali. Generalnie obniżyć rozdzielczość, ustawić do 30 klatek i to powinno zadziałać na... Ta.
I think these are the only ones left.
Kinda cute.
Let's finish them off and get this little test over with.
When you act as a unit, the shape of your attack will have different effects on the battle.
To spokojnie mogłoby już na PS2, naprawdę. I zresztą cała gra sprawia takie wrażenie, jak wspominałem, takiej właśnie
It's not a big deal.
Are we ready?
gry na PlayStation 2, która zaginęła w czasie. Ja nie mogę dosięgnąć, ale rzucenie potiona, eliksiru leczącego, pozwoli mi się podlinkować.
Me too, me too!
Jeżeli teraz tutaj przejdę, on już nie doleci. Ale to nie ma znaczenia, bo ja nie rzucam po to, żeby Wasylisę wyleczyć. Mnie to nie interesuje. Ja chcę zaatakować.
Here we go! Okay, time to sync up.
Ten potion będzie zmarnowany, ale jest to bez znaczenia.
Careful, okay?
To jest jedna z wielu takich, może trochę nieintuicyjnych, ale bardzo przydatnych taktyk.
I'm up next, right? Sorry about this. Yeah! Ah!
No,
There!
no prawie. No, walka wręcz między postaciami, które mają tarczę, jest taka, spójrzcie.
Is there something inside?
42% szansy na zablokowanie tarczą, 12% na zablokowanie, na sparowanie i jeszcze 9% na unik. Generalnie ruszanie na przeciwników z tarczami, no, samo mają broń białą, jest kiepskim pomysłem.
Me too, me too!
No teraz już nas nic nie interesuje, możemy atakować wszyscy. Może nawet dla jaj rzucę granat.
See the enemy.
Let's attack together.
Achtung!
That didn't
Granaten Alarmen!
Time to attack!
I'll cover you. Farewell.
Is it over yet? Zeke, were you paying attention? We took care of every last goblin in the ruins.
We even found a treasure chest.
They're having a little too much fun with this. Just wait there. I'm on my way.
Sir Jeff, Lady Vasily. Well done.
That was very impressive, I must admit. I suppose I shouldn't doubt you any longer.
No need for all the formalities, Anka. Just Jeff is fine.
Yeah, and not that I care, but I can't tell if you were actually trying to compliment us or not. Sounded kind of dismissive to me.
You still have plenty to learn, but I look forward to working with you.
Huh? What do you mean, work with us?
<laughs> You both did a fine job. So, time to collect your spoils of war, right? Come on, let's get on with it.
Okay, we'd better check the chest.
I wonder.
There's something there.
Oh, I can't wait!
Those lowly goblins guard such amazing treasures, and we humans live by robbing them of their Pluton. Our magical science supports our glorious civilization within the fortress, but without Pluton, it would all fall apart.
But you know, if our enemy wasn't a bunch of awful monsters, we look like nothing more than common thieves.
Hey, what are you talking about?
To jest tak subtelne, nie? Subtelne niczym cios łopatą między oczy.
We're doing the world a favor getting rid of those disgusting goblins. Just knowing I'm breathing the same air as them makes me want to kill them all. Ugh, I hate it so much.
Tak na marginesie. Praktycznie wszystko, co było w tym tutorialu, nie będzie miało żadnego znaczenia. Do fortecy Feste wejdziemy na raz, na sam koniec gry. Żadnej magicznej nauki, jak oni to określają, tutaj nie będzie. Cały ten wątek Bergmanów, którzy eksplorują jaskinie oraz tych Vogeljagerów, czyli ochroniarzy ich nich. Nic z tego już więcej się nie pojawi. My jesteśmy jedyną drużyną, która w ogóle eksploruje te wszystkie miejsca. Wszyscy inni się najwyraźniej siedzą w fortecy.
I can't wait.
No i Pluton.
The chest is open, and the contents seem to be intact.
Nice. Mission complete. But we shouldn't linger here too long. Let's get out of here.
No i te ładne, te ma fajne animacje. Zeke tam z tyłu pije piwo, jak zakładam. To jest faktycznie model butelki, który z tego co ja kojarzę nie pojawia się nigdy więcej w tej grze. Tylko w tej jednej animacji i chyba tylko tutaj. Nie jestem pewny, czy przypadkiem we wszystkich innych misjach on po prostu nie trzyma jakby niewidzialnej butelki, pustej dłoni po prostu.
Thank you very much, Sieglinde.
I keep trying to tell you, just call me Zeke. And I owe your dad a favor, so don't worry.
What do you mean, favor? You know this lady? And what's with this contract?
Seriously, explain what the heck is going on here.
It's pretty common, actually. A young leader wants citizenship in Feste, so she takes on the role of Bergman.
I suppose I haven't properly introduced myself. My name is Anka. It's very nice to meet you.
She's a battle medic in training who's next in line as leader for a group of explorers. They helped me out a while back.
I see. So in other words, she's our boss.
Wait, what? So she's the one who hired us?
You really hadn't realized?
Tak, było wręcz powiedziane, że ona jest klientem, także...
What? Hey, come on!
O.
So I mean, what does this mean?
She's a mine explorer, and we're her nightly escort, meaning she's our employer. So we follow her orders.
No, I can't accept this! 'Cause, like, she's barely any older than I am! And she's the leader? A proper Bergman leader needs more dignity, more skill, more amazingness!
It's kind of complicated, so just stop talking for a bit. Don't compare her to your sister, who can do pretty much anything.
Well, whatever. Hopefully it's fun at least.
Mhm.
Yeah, definitely.
Oj, to na pewno będzie zabawnie.
We're looking forward to working with you, Anka.
Zwłaszcza w podstawowym zakończeniu.
We'll do our best to keep you safe.
Thank you. Let's keep clearing the minds of those savage creatures and earn our citizenship in Feste.
What's your deal? You don't need to convince us.
Dobra, nie ma na to czasu.
Passed with flying colors.
Wait, hold on! Okay, just a second. I'll sign it, jeez.
Mhm. O rany. Wasylisa, Wasylisa, Wasyli. O, ten pierścień jest dostępny tylko i wyłącznie w New Game Plus. Będzie potrzebny potem. Aczkolwiek, no, nie jest zbyt specjalny. Tak na marginesie, wiem, że Wasili miała być taką trochę postacią dziecinną, ale moim zdaniem twórcy przegięli. Ona w zasadzie sprawia wrażenie, jakby miała upośledzenie umysłowe. A Jeff jest lepszy. Dla niego to jest... Zmiana tej broni jest czystym bonusem. Podczas kiedy Wasili zdecydowanie chce mieć lżejszą broń, żeby atakować więcej razy. Ilość ataków, tak tam w prawym dolnym rogu widzicie, zależy nie tylko od tego, jak ciężka jest broń. Krótki miecz jest lżejszy, no powiedzmy, to nie ma takiej statystyki jak ciężar, ale tak to ogólnie wygląda, że bronie, które są większe, dłuższe i tak dalej, traktujemy to jako cięższe, wymagają więcej zwinności, żeby atakować. Natomiast w tym przypadku Jeff ma tyle zwinności, że w obydwu przypadkach będzie atakował tyle samo razy, więc lepiej dać mu ten długi miecz. O. To jest bardzo ważne, żeby każda postać miała eliksir leczący. Z uwagi na to, jak działa system, po prostu. Wyjątkiem jest Jeff, no bo on będzie miał broń palną, właśnie. Bardzo powszechnym, moim zdaniem, błędem jest próba robienia Jeffa pod miecz i tarczę, ale czy ogólnie pod broń białą. To jest tragiczny pomysł. Broń palna. Bierzemy i używamy.
Broń palna w tej grze... Dziwne, czemu ona ma taki... Czemu ona ma trzeci poziom? Ło, Zik ma piąty! Zapomniałem o tym. Dobra, Anka, Anka, co ty byś chciała? Zwinność jest dobra dla broni palnej, ale karabiny myśliwskie mają bardzo dobrą celność same z siebie, więc nie ma tutaj zbyt dużo potrzeby. No właśnie, gra pozwala dowolnie, w każdym momencie i zawsze, znaczy poza walką, dowolnie rozdawać punkty i je zabierać. To się bardzo przydaje, kiedy na przykład tak jak tutaj chcemy całkowicie przebudować Zika, bo w tym momencie te dwie zdolności są mu średnio przydatne. Znaczy ta akurat jest fajna, generalnie ataki oparte o zwinność, czyli takie zwiększające ilość ataków są lepsze, natomiast to +1 zwinności nie daje mu nic. Jeżeli to wezmę, to będzie mniej ataków, ups, <laughs> mój błąd. To zwinność mu to daje, ale jeden atak więcej, a jeżeli wezmę, zrobię to, będzie miał dostęp do ataków obszarowych. To jest zdecydowanie przydatne. Mógłbym też zabrać mu ten eliksir i dać mu to, żeby miał i 3 ataki, i jeszcze ataki obszarowe, natomiast to jest bardzo ważne, że on miał ten eliksir. A na tym etapie poziom wbija się bardzo szybko, więc bardzo szybko będę mógł nadrobić ten błąd i dać mu tą zwinność. W przypadku Anki na przykład ten punkt zwinności nie daje praktycznie nic. Daje jej 2% więcej szans na unik. Jeżeli to wezmę z 13, to zamieni się na, no nawet tylko 1%, jeszcze lepiej. Więc generalnie zwinność jest najlepszą statystyką w tej grze, ale tylko i wyłącznie w tym kontekście, żeby częściej atakować. Bo bonus do zwinności, bonus do uników, który on daje, jest tak mały, że w zasadzie bez znaczenia. Więc jej po prostu damy power shot, który pozwoli zadawać silne, no, większe obrażenia, raz, oraz celność, która... Albo nie, no tak, zapomniałem. To jest taka mechanika, która jest bardzo rzadko ma jakieś znaczenie, w zasadzie tylko na początku, ale są limity poziomów, które musimy mieć, te punkty, te liczby u góry oznaczają poziom, który jest potrzebny, żeby móc dany skill wykupić. Tutaj twórcy zrobili taką złośliwość, że tutaj są puste pola, sztucznie jakby wydłużają tą gałąź tego drzewka, żeby ciężej było zdobyć tą zdolność. Więc wezmę to, Spirit, który jedyne co robi, to zwiększa obrażenia o chyba 2%, ale wpływa na kolejność postaci, na kolejność ruchu. Ona ma 11, czyli będzie, no, czyli nie ma znaczenia, czy to wezmę, czy nie. I tak będzie zaczynała jako ostatnia. Normalnie to Wasili by zaczynała jako ostatnia, ale ten pierścień sprawia, że no, się trochę przesuwa w kolejności. Ale to było NAtURAL DOCTRINE. Sam początek. Są już same dwie kopalnie. I cóż, z pewnością jeszcze nie raz będziemy kontynuować tutaj naszą zabawę.